Dzień dzisiejszy powiedzieć, jak mniej więcej wygląda według pana sytuacja na Ukrainie, jaki może być możliwy scenariusz zakończenia tej wojny, co by pan powiedział?
Ja myślę, że ta wizyta trójki przywódców zachodniej Europy jednak pokazuje, że z jednej strony jest wsparcie na, dla Ukrainy i jest sprzęt wysyłany. Oczywiście my możemy powiedzieć, że jest niewystarczająco, niedużo, ale sprzęt to mało. To jest technika, którą trzeba zaimplementować do armii ukraińskiej, trzeba wyszkolić.
Dzień dobry, kochani, przepraszam.
To nie jest takie hop-siup, to nie jest obsługa prosta broni osobistej.
dwadzieścia pięć euro za chłopak dwa i trzy fabryki.
I te, a też trzeba przy takich sytuacjach być przeszkolony.
Moi drodzy, a teraz idziemy na lepsze
Więc myślę, a z drugiej strony to jest sygnał, że jednak jakieś rozmowy muszą się zacząć, bo to nie jest tak, że jak wielu komentatorów mówi, że, że jedzie sobie trójka, jakiś słabeuszy, tchórzy, nie wiem, i tak dalej, i tak dalej, powierników Putina w Europie Zachodniej, ale mm, tak jak się nie likwiduje i my też nie zlikwidowaliśmy naszej placówki dyplomatycznej w Moskwie, ponieważ kanały komunikacji muszą pozostać i myślę, że ta wizyta to jest taki rodzaj kanału komunikacyjnego, być może jakieś propozycje rozejmu przywieźli, trudno powiedzieć, ale sytuacja jest dosyć trudna, w zasadzie się patowa, Ukraina się wykrwawia i w zasadzie bez pomocy Zachodu już by dawno chyba, chyba już, już by padła, ale w związku z tym no, no stanęło wszystko.
Krystian mówi, zapraszam do dwadzieścia minut. Dobrze, ale dla was.
Front mimo dużych strat, natężenia walk w Donbasie jednak stanął. Z drugiej strony Ukraińcy ruszyli się na południu w stronę Chersonia. W związku z tym no, no taka sytuacja, że jest niewyjaśniona, aczkolwiek ja podkreślam zawsze, Rosja to jest potęga, niezliczone możliwości ludzkie, finansowe, więc, więc to nie jest tak, że to będzie, nie można z tego, sobie tego to lekceważyć.